Cześć, w tym odcinku pokażę Wam, w jaki sposób się dowiedzieć, ile czasu się ładował Wasz Windows 8. Więc żeby odpowiedzieć sobie na to pytanie, musicie wejść do tak zwanego podglądu zdarzeń. No to wpisuję event, tu macie podgląd zdarzeń. I teraz nas interesuje dziennik systemu Windows. A, przepraszam, dziennik aplikacji i usług. Tu macie podkategorię Microsoft, Windows. I teraz nas interesuje podkategoria Diagnostic Performance. I tutaj macie działa. I teraz tutaj mam 1098 zdarzeń, ale chcę przefiltrować, ponieważ interesuje nas tylko zdarzenie, ostrzeżenie i zdarzenie o identyfikatorze 100. Zdarzenie o identyfikatorze 100 pokazuje nam statystyki na temat na przykład czasu botowania czy uruchamiania waszego systemu operacyjnego i naciskacie OK. I teraz widzę, że system został uruchomiony o godzinie 6:21 z rana. Tutaj mam 19, 9 i tak dalej. Macie różne. 29 stycznia, 18, 9, 9 i tak dalej. Ale weźmy na przykład 29 stycznia i tutaj mam, że się uruchamiał w 65 033 milisekundy. No jedna sekunda to jest 1000 milisekund, czyli wychodzi na to, że mój system się ładował, czas trwania rozruchu wykonał się w 65 sekund. Więc tak wygląda sprawdzenie czasu uruchomienia waszego systemu operacyjnego w systemie Windows 8. To wszystko, do usłyszenia, trzymajcie się, hej.